Siemanko, dzisiaj mamy takiego oto Hyundai'a Tucson jeden sześć Turbo, sto osiemdziesiąt koni. Problem z ciśnieniem w układzie. Robiłem mu najpierw test na dwutlenek, ale jak stoi, jak się go gazuje, praktycznie cały czas jest normalnie. Ciśnienie pojawia się tylko pod dużym obciążeniem. No miałem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że to będzie głowica, ale wjechałem sobie o kamerką w cylinder. Jak ładnie widać, jak się płyn gromadzi. O, już ty, nie uciekaj. O, świeci się pięknie. Nie uciekaj mi, malutka. O, jest płyn. Tu mam podane ciśnienie. Półtorej bara mam tutaj prawie podane. Węże są twardziutkie. I pięknie się tutaj, na, na czwartym właśnie widać najładniej. Bo mam akurat dwa środkowe lekko, lekko wyżej i już widziałem na, na pierwszym było ładnie sucho, ale już na drugim widziałem delikatnie, że coś się tam błyszczy. O, a na tym widać pięknie, że płyn sobie wchodzi do środka. No i o, rwiemy czapę. sto dwanaście tysięcy mil przejechane.